Konsultacje w gminie Dąbrowa rozpoczną się od 15 lutego. Będziemy starali się dotrzeć do każdego mieszkańca. Sołtysi i wolontariusze przejdą się od domu do domu. Najpierw oczywiście zostaną dostarczone do tych domów ankiety, na których będzie jedno proste pytanie dotyczące tego, czy jesteśmy za czy przeciw przyłączeniu tych miejscowości do Opola. Następnie przejdą się sołtysi i wolontariusze z urnami, do których mieszkańcy wrzucą te właśnie wypełnione ankiety. Specjalna komisja, specjalny zespół, który zostanie powołany, przeliczy te głosy. One będą liczone oczywiście globalnie, bo taki wynik jest potrzebny do uchwały Rady Gminy opiniującej pomysł przyłączenia Opola, Rady Gminy Dąbrowa, ale będą również znane w ujęciu wiosek, no bo też chcemy wiedzieć, jakie jest zdanie właśnie mieszkańców Sławic i mieszkańców Wrzosek. Nie wiem, czy się specjalnie pytać mieszkańców Karczowa, dlatego że z tej mapy, która została w sposób niechlujny przygotowana do uchwały Rady Miasta Opole, tak naprawdę bez określenia działek nie widać, gdzie ta granica części miejscowości Karczów przebiega, czy to jest wzdłuż jakiegoś cieku wodnego, czy to jest wzdłuż granicy pól, no bo raczej ten teren, który jest zaznaczony, nie obejmuje ani jednej ulicy w miejscowości Karczów. Konsultacje będą trwały 10 dni. Wydaje się, że to jest czas zupełnie wystarczający, żeby zebrać wszystkie ankiety i żeby pokazać, jakie jest zdanie mieszkańców. Chcemy, żeby frekwencja, która jest bardzo ważna, była wysoka i mamy nadzieję, tak jak to się dzieje od wielu, wielu lat, że zdanie mieszkańców będzie takie, że absolutnie są przeciwko rozdzieleniu gminy Dąbrowa, która w takim kształcie, jak jest obecnie, trwa od 40 lat i ma się bardzo dobrze.